Grupa ponad 60 uczniów i nauczycieli ze Słowacji, Czech, Węgier i Polski gościła w naszym regionie w ramach Śląskich Spotkań Młodzieży Grupy Wyszehradzkiej. Wizyta była okazją do podsumowania 20-letniej historii porozumień parafowanych na Zamku Węgierskim w Wyszehradzie, ale i próbą spojrzenia w przyszłość.
The membership of the European Union, and we can have an opportunity to meet here during this meeting.
Zdaniem Janosza, ucznia gimnazjum w Miszkolcu na Węgrzech, współpraca między państwami tej części Europy niesie wiele korzyści.
For Hungarian and I think the others also very important to improve
Myślę, że dla Węgrów, jak i mieszkańców innych państw tej grupy bardzo istotne jest umacnianie wspólnych relacji, ponieważ ma to przełożenie na gospodarkę, ekonomię i wpływa pozytywnie na współpracę w zakresie technologii czy przemysłu.
our relation between among us, because it's good for the economy, it's good for every scope of the technology and industry.
I choć państwa wchodzące w skład Grupy Wyszehradzkiej od kilku lat komunikują się na nowej płaszczyźnie, jaką jest członkostwo w Unii Europejskiej, to według marszałka Adama Matusiewicza sąsiedzkie kontakty w dalszym ciągu są potrzebne, a formuła Grupy Wyszehradzkiej nie wyczerpała się.
My jesteśmy sąsiadami. Sąsiedzi zawsze trzymają się razem. Ja uwielbiam moje osiedle, ale najlepiej czuję się w gronie sąsiadów. I myślę, że taka sama jest rola Grupy Wyszehradzkiej. Ona powinna trwać i nas cementować. I niezależnie od takich sympatycznych uroczystości, jak mamy dzisiaj, kiedy spotyka się młodzież, to również na tym szczeblu rządowym ta współpraca powinna być kontynuowana w celu budowania takiego wspólnego lobby w ramach Unii Europejskiej.
Program trzydniowej wizyty młodzieży z Węgier, Czech i Słowacji był bardzo napięty. Młodzi ludzie mieli okazję odwiedzić historyczne dzielnice Katowic, Nikiszowiec i Giszowiec, zwiedzili kopalnię Guido w Zabrzu i byli gośćmi Fundacji imienia Zbigniewa Religi. Wzięli również udział w sesji plenarnej Nasza Europa w historycznej sali Sejmu Śląskiego, gdzie prezentowali walory swoich państw i regionów. Przede wszystkim mogli jednak pobyć ze sobą i poznać się nawzajem.
Warto organizować takie spotkania, ponieważ żyjemy w Unii Europejskiej i możemy poznać nowych ludzi z innych krajów, którzy również są w naszym wieku i poznać kulturę, jak żyje się w ich szkołach, jak oni spędzają wolny czas i zaprzyjaźnić się z nimi i mieć potem przyjaźń na wiele lat.
Spotkania młodzieży Grupy Wyszehradzkiej odbywać się będą cyklicznie, a najbliższe planowane jest jeszcze w tym roku w ramach polskiej prezydencji w Unii Europejskiej.
Potężna dziura w ziemi, a później prawie 200 tysięcy metrów sześciennych wykopów i około 50 tysięcy metrów sześciennych betonu wlane w samą konstrukcję obiektu. Już wkrótce w tym miejscu stanie nowoczesna siedziba Muzeum Śląskiego. Uroczyste podpisanie umowy między przedstawicielami muzeum, Urzędu Marszałkowskiego i konsorcjum firm realizujących inwestycje otwiera nowy etap w historii Muzeum Śląskiego. Obiekt będzie pierwszym budynkiem wyznaczającym w centrum Katowic tzw. oś kultury, w ramach której powstaną także Międzynarodowe Centrum Kongresowe i siedziba Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia. Przygotowania do prac budowlanych na terenie byłej kopalni Katowice już ruszyły i według zapewnień Andrzeja Goławskiego z firmy Budimex S.A. zakończą się w 2013 roku.
W sensie takim technicznym czy pod względem budowlanym jest to obiekt bardzo specyficzny, dlatego że jest w większości, w zasadzie w całości usytuowany pod ziemią.
Jest z racji lokalizacji na szkodach górniczych również z punktu widzenia technicznego stanowi pewne wyzwanie dla nas. Natomiast uważam też, że to będzie bardzo taki nowoczesny obiekt, który będzie z racji właśnie takich, a nie innych rozwiązań konstrukcyjnych bardzo unikatowy.
Sam obiekt, choć skomplikowany, będzie jednym z najnowocześniejszych tego typu obiektów w Polsce. Nowy gmach Muzeum Śląskiego będzie kosztował ponad 324 miliony złotych, z czego prawie 85% to dofinansowanie unijne. Ze względu na restrykcyjne zasady finansowania projekt długo czekał na akceptację Komisji Europejskiej. Pozytywna decyzja dała zielone światło do realizacji drugiej po modernizacji Stadionu Śląskiego największej inwestycji w naszym regionie. Satysfakcji z tego powodu nie kryje marszałek Adam Matusiewicz.
Bo to będzie muzeum bardzo nowoczesne. To nie będzie muzeum, gdzie będziemy mieli wystawione eksponaty i będziemy mogli je oglądać, chodzić między innymi i przewodnik będzie nam opowiadał, co się dzieje. Ono będzie miało również charakter multimedialny i też niezapomniane architektonicznie. To będzie coś, czym będziemy się mogli chwalić w naszym województwie, nie tylko w kraju, ale też w Europie.
Konstrukcja obiektu będzie wyjątkowa. Póki co muzeum pnie się do góry, ale już niebawem zejdzie pod ziemię, gdzie znajdą się wszystkie kondygnacje, a na ponad 6000 metrów kwadratowych powierzchni wystawienniczej prezentowane będą zbiory zalegające do tej pory w muzealnych magazynach.
Będziemy chodzili zawsze po dachu Muzeum Śląskiego, bo ta konstrukcja będzie w czterech swoich kondygnacjach zanurzona czy zamknięta pod ziemią. I nocą będzie to wyglądało jak dzieła ekspresjonistów niemieckich, jak dzieła Fritza Langa Metropolis, to jest film, który przemawia do wyobraźni. Będą to tereny rozświetlone promieniami światła, które będą wychodziły z podziemi ku górze, bo właśnie takie konstrukcje szklane będą dominowały nad tym terenem.
Równocześnie z pracami związanymi z budową nowego gmachu ma trwać rewitalizacja budynków po kopalni, maszynowni szybu Warszawa, gdzie ma powstać restauracja, magazynu odzieżowego i wieży wyciągowej.
Otwieram sesję sejmiku. Otwieram sesję sejmiku.
Tylu chętnych do otwarcia sesji sejmiku nie było chyba nigdy wcześniej. Na szczęście tego dnia ról do obsadzenia było kilka. Grupka dzieci z przedszkola nr 20 w Katowicach odwiedziła historyczny gmach Sejmu Śląskiego. Każdy z przedszkolaków miał okazję wcielić się na moment w rolę przewodniczącego sejmiku lub marszałka i wygłosić krótkie przemówienie do radnych zasiadających w sejmikowych ławach.
Jestem Asia, marszałek i chcę tutaj zostać długo.
Oprócz tego dzieci obejrzały makietę modernizowanego Stadionu Śląskiego i bawiły się wspólnie z Efsikiem. Największe emocje towarzyszyły spotkaniu z marszałkiem Adamem Matusiewiczem.
A pani Ola opowiadała wam już, co to jest ten FS-iak?
Emocji było tak wiele, że trudno było wybrać te najciekawsze.
Dzisiaj podobało mi się najbardziej, jak byliśmy na sali tam Na sali Sejmu.
I co tam było? Co tam się odbywało?
No, stukaliśmy laską, żeby otworzyć Sejm, a ja byłam na tym przewodniczącą.
Chłopców nieco bardziej interesowały tematy związane z architekturą i infrastrukturą.
Zobaczyłem bardzo dużo tych lamp, jeszcze dużo obrazków, jeszcze sody.
Stadion podoba mi się najbardziej.
Dlaczego?
No bo jest okrągły, można tam kopać piłkę, biegać, robić różne zabawy.
Według wychowawców taka wycieczka jest dla małych dzieci trudna ze względu na tematykę, jednak przynosi im mnóstwo frajdy i niezapomnianych wrażeń.
Przybliża im to właśnie pracę ważnych osobistości, przybliża w ogóle pracę właśnie marszałka, pracowników. Przede wszystkim też sam budynek jakiś taki dystans wprowadza dzieciom. Widać było na początku, gdy wchodziły, no, porównywalny powiedzmy z jakimś zamkiem, coś tajemniczego, niespodziewanego, czego nie widzą na co dzień.
Na koniec mały egzamin z niewielkimi problemami, ale zdany na piątkę.
Żeby wygłosić mowę marszałka, czy kto tam, trzeba stuknąć 3 razy laską
I co mówiłeś, jak stukałeś 3 razy laską?
i powiedzieć otwieram sesję sejmiku.